Dzień dobry. Przypowieść o siewcy dzisiaj jest czytana przez nas w kościołach. I tak się zastanawiam od jakiegoś czasu, co tu jeszcze można powiedzieć, czego by ludzie, którzy mnie słuchają, nie słyszeli. To zresztą jest tak na marginesie duża pokusa, żeby mówić po to, żeby zaskoczyć jakąś nowinką. Już to wiele razy też mówiłem w historii tego kręcenia, to już 9 lat w tych dniach walnęło, że u Ignacego, w duchowości ignacjańskiej bardzo cenne są powtórki. Warto w Słowie Bożym wchodzić głębiej, nie zrażać się tym, że to już czytałem, że to już znam, a tutaj Szóstak powiedział fajny komentarz, a tu ksiądz Węgrzyniak, a tu ktoś jeszcze, bo chodzi o nasze osobiste spotkanie. To jest trochę tak, jak spotykamy się z kimś ukochanym. Owszem, można powiedzieć po tym okresie zakochania, dobra, w sumie już cię znam, znam wszystkie opowieści twojego życia, po co się znowu spotykać? Jest głupotą, jeśli chcę kochać i wchodzić w relację, to się chcę spotykać, to wręcz w cudzysłowie muszę się spotykać, bo wtedy wchodzę w głąb. To tak na marginesie czytania tego samego, ale wymyśliłem coś. <laughs> Słuchajcie, przyznaję się, dzisiaj zrobiłem pewien błąd i jak otworzyłem oczy, to niestety dzisiaj, a nie robię tego naprawdę codziennie, zajrzałem do Facebooka, dlatego że czekałem na pewną bardzo ważną wiadomość i to sobie przypomniałem jako pierwsze. I niestety przeczytałem komentarz pod jednym z moich postów i mnie wnerwiło. I odpowiedziałem z takim jednym zamkniętym jeszcze okiem na ten komentarz. Tak niefajnie. Potem poszedłem się myć. Jak wróciłem, to już trochę ochłonąłem i usunąłem tą swoją odpowiedź. Na szczęście, mam nadzieję, ta osoba tego nie przeczytała. I tak wtedy zajarzyłem, bo jeszcze zaraz po tym napisaniu tego komentarza zajrzałem do tej dzisiejszej Ewangelii. I wtedy zajarzyły mi się klapki, to znaczy, że zobaczyłem, że ta opowieść może być przeze mnie przeczytana w taki sposób. Wiadomo, że w tej Ewangelii siewcą jest Bóg. To On rozsiewa swoje słowo na wszystkie rodzaje gleby. Jest hojnym siewcą. Jest kimś, kto sieje, wiedząc, że jak to ziarno padnie na ziemię skalistą, to i tak z tego nic nie będzie, ale sieje, jest hojny. Więc czytam tę Ewangelię, ten urywek w takim kluczu, że on mi pokazuje również hojność i dobroć Pana Boga. I teraz wracam do tej historii z rana. Tak sobie myślę, że jeżeli jesteś kimś, kto tworzy jakąkolwiek treść, bez względu na to, czy masz, nie wiem, 500 000 obserwujących, czy masz 2 obserwujących, czy 7, czy 15, ale wchodzisz w sieć i tam dajemy jakąś treść, to może warto być takim dobrym siewcą Wierzącym w to, że bez względu na to, na jaką glebę to padnie, czyli na jakiego czytelnika to padnie, to wyda to jakiś owoc. Albo z drugiej strony, wiedząc, że jeżeli to padnie na glebę kogoś, kto jest o twardym karku, że tak powiem, używając słowa języka Biblii, to zostaw to, mówię teraz do siebie, i nie chciej jakby poprawiać. Oczywiście nie swoich błędów, bo swoje błędy trzeba, ale tego drugiego człowieka. Zostaw mu przestrzeń do tego, żeby myślał inaczej niż ty i nie musisz go korygować i kopać tego ziarna gdzieś tam w inną stronę, w stronę dobrej gleby. Nie wiem, tak sobie myślę, że to jest może jakiś klucz też działania w internecie, ta przypowieść, żeby rzeczywiście mieć taki luz, że nie muszę mieć ostatniego zdania, że nie muszę być tą osobą, która odpowie na zaczepkę, na jakiś głupi komentarz, tylko dlatego, bo oczywiście w sieci to będzie pokazane jako ten, który ma rację i ten, który wie lepiej, a w sobie będę wiedział, że tu chodzi nic innego o jak moje urażone ego i że muszę odpowiedzieć. I tak sobie myślę, że może jednak warto rzeczywiście, tak jak ten dobry siewca, siać to ziarno, bez względu na to, gdzie ono będzie padać. Ale jeżeli ten siewca rzuca to ziarno na skalistą glebę, na cierniową glebę, no to kurczę, tak sobie myślę, on musi mieć nadzieję, że pomimo tego, że ono tam padło, to wyda jakiś owoc. Może nie będzie to owoc nawet dziesięciokrotny, ale 1 do 1 będzie. I może to już będzie dużo, nie wiem. Ale tak sobie myślę, że być dobrym siewcą to odpuszczać, to nie musieć poprawiać drugiego za wszelką cenę, tylko dawać to, co samemu się uważa za słuszne i ważne, bo tym słowem jest to, co uważam za słuszne i ważne i co dla mnie jest budujące. W związku z tym nie muszę być tym, który walczy ze wszystkimi i wszędzie i za wszelką cenę, tylko po to, żeby udowodnić jakąś swoją rację, a de facto zająć się swoim urażonym ego. To taki przyczynek do tej dzisiejszej Ewangelii. Ale jeśli zobaczycie, że Duch prowadzi was do czegoś innego, do czegoś, co może już nawet znacie, to idźcie za tym. Bo tak jak powiedziałem na początku, powtórki są bardzo ważne. One sprawiają, że idziemy w tekst głębiej, nie tylko Umysłowo, emocjonalnie, wiedzowo, że tak powiem, chociaż nie ma takiego słowa, tylko chodzi o to, żeby iść tam sercowo. Tego słowa też nie ma, ale żeby iść w głąb, żeby bardziej przyjąć to słowo jako swoje, żeby ono mogło zapuszczać we mnie korzenie i mogło rzeczywiście wydawać owoce. Więc zobaczcie, co będzie dla was lepsze. Takie kombinowanie, jak to moje dzisiejsze z rana, czy takie pogłębianie, o którym mówi też święty Ignacy. Dzisiaj trochę zelżało, jest chłodniej we Wrocławiu, pada deszcz, więc nasze winogronka się trochę, no co zrobią? Będą mokre, będą użyźnione. Pamiętacie 2 dni temu, jak wam mówiłem, brałem tutaj jedno winogronko, potem się im przyjrzałem. Niestety widać na tych krzakach te przymrozki, które mieliśmy na wiosnę. Pamiętacie, wszystko wybujało, a potem przyszły przymrozki i widać, że tych owoców jest bardzo mało. W zeszłym roku, jak tu przyjechałem, to było ich bardzo dużo. Było to wszystko takie nabrzmiałe. W tym roku jest naprawdę malutko, więc podejrzewam, że tak wygląda w ogóle świat owoców i warzyw i będzie krucho w tym roku. Ale to taka uwaga na marginesie. Dobrego dnia Wam życzę i miejcie po prostu dobry dzień, trzymajcie się zdrowo i bądźcie szczęśliwi.